Mateusz Nowak, jestem Master Coachem Coerver Coaching. Program szkoleniowy Coerver Partnership, dokładnie w przypadku klubu Akademia Piłkarska Kaszowianka, który wspólnie realizujemy, mam na myśli program Partner Club. Opiera się o przygotowywanie materiałów szkoleniowych i założeń programowych dedykowanych dla klubu i opierających się o potrzeby, jakie to ze strony klubu my jako organizacja otrzymujemy. Przygotowujemy wówczas założenia szkoleniowe dla danego klubu, które dotyczą i które są, są przygotowywane do danego etapu szkoleniowego, tak aby to trenerzy, realizując treści, realizując konkretne środki, które są przygotowywane, które to otrzymują, mieli później wpływ na kompleksowy rozwój swoich zawodników. W przypadku Kaszowianki mówimy o programie opartym o etap Performers, czyli mam tutaj na myśli kategorię, może nie tyle kategorię wiekową, co przedział wiekowy under siedem, under jedenaście, czyli, czyli chłopcy, dziewczynki w wieku siedem jedenaście lat.
Oh, I let it go. Now the love is all I have. If you ever need a friend, need a hand to hold. Oh, I know that we said goodbye, but we can always say hello.
Dziś podczas treningu jakby wyciągnięta, wyciągnięta sesja z założeń, wyciągnięta sesja z przygotowanych materiałów w oparciu o cele szkoleniowe, które, które to trenerzy otrzymują w konkretnym planie szkoleniowym na dany miesiąc. Na każdy kolejny miesiąc trenerzy otrzymują kolejne plany szkoleniowe, do których później dopasowują, dopasowują treści swoich codziennych zajęć.
We can always say hello.
Konkretne ćwiczenia skupimy się na elementach panowania nad piłki przygotowanych na dany miesiąc, dalej elementach ruchu, ruchów piłkarskich, które to też są, są jakby odniesieniem do etapu, etapu szkoleniowego, w którym, w którym teraz się znajdujemy i na, znaczy w, na którym znajdują się zawodnicy, zawodnicy danego rocznika. Jak również temat główny. W temacie głównym skupimy się na perfekcyjnym pierwszym kontakcie.
We can always say we can always say.
Nazywam się Filip Wędkowski, jestem trenerem w Akademii Piłkarskiej Kaszowianki Kaszów. Trenujemy systemem Coerver Coaching już od dwóch miesięcy i naprawdę widać duże efekty u chłopaków, jak i na treningach, tak i na sparingach wykonują założenia, które mówią trenerzy, które im przekazujemy, przekazujemy nowe rzeczy, driblingi, zwody. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości wypuścimy kolejnego dobrego zawodnika grającego na wysokim poziomie, na pewno na topowym.
Coerver Coaching przede wszystkim kompleksowy system szkolenia, tak? Tak jak wcześniej, wcześniej wspomniałem, programy szkoleniowe, które to realizujemy, w tym programy partnerskie, opierają się o założenia, które to przygotowujemy, zgodne z fundamentami rozwoju zawodnika. Mam tutaj na myśli umiejętności techniczno-taktyczne, jak też zdolności motoryczne i zdolności mentalne. Od już trzydziestu sześciu lat realizujemy nasze programy na całym świecie, w tym w wielu klubach, w wielu topowych akademiach. Takie, myślę, że największe, największe projekty w tym momencie współpracujące z naszą organizacją to Benfica Lizbona, Glasgow Rangers. Natomiast wiele topowych klubów i ich akademii z całego świata, takich jak chociażby Bayern Monachium, Real Madryt, kluby angielskiej Premier League, czy wiele, wiele innych, które to w mniejszym czy większym zakresie korzystają z założeń nas-, naszego systemu szkolenia. Jeśli chodzi o zawodników, którzy to przeszli w swojej przygodzie czy w swojej karierze i, i dotknęli, mieli styczność z, z Coerver Coaching, są to między innymi Robin van Persie, Gareth Bale, Arjen Robben, jak, jak też wielu, wielu innych, którzy miejmy nadzieję, że za niedługo będą stanowili o, o sile światowego i europejskiego futbolu.